Przyznam się szczerze, że w kwestii dotyczącej tego, co się dzieje na świecie, to tak naprawdę ten rok chyba był, naprawdę był nudny. On był po prostu nudny i w rzeczywistości spodziewałem się, przynajmniej liczyłem jeszcze w ubiegłym roku i na początku tego roku, że, że może już, że uda nam się usłyszeć w ciągu kolejnych miesięcy coś więcej na temat kolejnej generacji konsol, co pewnie nastąpi dopiero w roku przyszłym. I tak naprawdę z tego powodu dla mnie nie wydarzyło się nic, nic znaczącego, ale jeżeli już mam wybierać jedną rzecz, to niech to będzie sukces Kickstartera.
Na pewno bardzo fajnie rozrósł się ten cały crowdfunding, czyli wszystko to związane z Kickstarterem. Dzięki temu zagramy niebawem w kilka fajnych tytułów, które być może by nie powstały, gdyby nie pomoc zwykłych graczy. I to jest na pewno bardzo, bardzo duży plus.
Jestem pod wrażeniem tego, jak ludzie jakby chcą spełniać swoje marzenia, spełniać swoje marzenia na temat gier i przychodzą do nich naprawdę uznane marki i, i twórcy, którzy na koncie mają niejedną legendarną produkcję i mówią: dajcie nam pieniądze, a my wam damy grę taką, jaką chcecie. No oczywiście jeszcze nie widziałem żadnego tytułu, który w ten sposób finansowany odniósłby sukces, bo na to mam nadzieję jeszcze przyjdzie pora, ale, ale jeżeli chodzi o taki crowdfunding, no to zdecydowanie jest jakiś znak naszych czasów i mam nadzieję, że ten trend się utrzyma, bo może jest to rozwiązanie na to, żeby troszkę ominąć tych wielkich wydawców.
Tych najgorszych w tym całym kanale, w którym gra, przez które gra musi przejść, kiedy powstaje. Twórcy, wydawcy i tak dalej, i tak dalej. To są tylko twórcy i odbiorcy, a po drodze jest jakaś, nie wiem, platforma dystrybucji. Tak samo działa to w drugą stronę teraz, że od zainteresowanych osób płyną pieniążki, za które się tworzy grę. I to jest super sprawa i myślę, że może nie będzie to miało jakiegoś takiego kluczowego znaczenia w przyszłym roku, bądź też w kolejnych latach. To nie będzie jakiś zupełnie nowy sposób na, na e, zdobywanie pieniędzy na gry, ale to będzie na pewno znaczący. E, miało udział w, w, w powstaniu wielu, wielu tytułów, które mogą być interesujące. No i w, we wskrzeszaniu klasyków również, no bo już w tej chwili na Kickstarterze się mówi o kilku grach, które mają powrócić ze światów w zupełnie nowej, fajnej formie i to, to cieszy.
Czyli coraz więcej tych gier, coraz więcej pomysłów na monetyzację, coraz więcej kombinowania, jak w tych nowych warunkach ekonomicznych zarabiać. No i jak widać z sukcesami u niektórych.
Globalnym takim wydarzeniem, które powinno interesować graczy, to są na pewno nowe, nowe platformy do grania. I mówię tutaj o PlayStation Vita, o Wii U i też trochę o Windowsie osiem, bo tak jakby te trzy produkty jakoś na pewno długofalowo wpłyną na, na granie.
Myślę, że premiera Wii U jest, jest jednak największym wydarzeniem z prostego powodu. No, mamy nową konsolę, mamy nową konsolę stacjonarną. Nie mówię, że to jest pozytyw, to, to co, jak wygląda Wii U i to, co się wokół niej dzieje. Pytanie, czy, czy Czy ten nowy sposób grania się przyjmie.
Na świecie będzie robiło no, większy trochę rozgłos niż u nas w naszym kraju. E, oczywiście P S Vita. No to, to jeszcze może troszkę zaszaleć, ale, ale dajmy trochę czasu tym konsolom.
Pytanie, czy ta konsola trafi do, do kogokolwiek konkretnie, czy, czy do casuali, czy do hardkorowców, czy, czy w ogóle trafi i do jednych, i do drugich. Także spore ryzyko ze strony Nintendo, że jednak tak jakby dorównali dopiero do tego, co, co sześć lat temu zrobił, zrobiło Sony, czy tam siedem Microsoft, tak? Także to jest interesujące, jest to na pewno fajne, jak, jak zawsze, święto graczy, tak? Mamy no, nową konsolę i są nowe gry, nowe możliwości. Ekstra, sprzedało się super w, w Stanach, na pewno bardzo dobrze w Europie, słabiej w Japonii. Czekamy, co, to, co z tego wyniknie.
Efekty, ten, ten taki, to zmarszczenie wody, tak, po wrzuceniu kamienia do, do jeziora jakby będzie, będzie, będzie odczuwalne w, w najbliższym roku. Zobaczymy, jak to wpłynie na rynek. Na pewno będzie ciekawie. No. Liczę, liczę, że um, liczę, że tak jakby jak po, po tej erze H D mieliśmy kilka fajnych nowych trendów, to teraz po tej erze, cholera wie jak ją nazwać, też, też jakby wyjdzie coś nowego, coś interesującego, że ta branża dostanie takiego drugiego kopa i będzie ciekawe. I po tym takim wolnym roku, przynajmniej początku roku, który się zapowiada, bo tak jakby nie, nie ma zbyt wielu siekier, przynajmniej teraz zapowiedzianych na przyszły rok, przynajmniej na początek, to tak jakby ta końcówka, gdy, gdy okaże się, że te konsole faktycznie będą wychodzić w przyszłym roku, poznamy kilka jakichś fajnych nowych marek, będzie znowu ciekawie.
Dla mnie wydarzeniem roku jest to, że coraz więcej jest darmowych gier, za które nie trzeba płacić, grają w nie miliony ludzi. Wydarzeniem roku jest dla mnie to, że wczoraj wieczorem grałem w Vice City na iPadzie i w ogóle to, że coraz częściej gram na tym iPadzie i, i iPhone'ie i coraz bardziej mi się to podoba. I jestem strasznie ciekaw, w którym momencie to się zatrzyma i gdzie nas zaprowadzi. Jeszcze to, to granie w chmurze i ogólnie to, że jakby płytka wkładana do konsoli czy do komputera to już jest tak naprawdę jedna z wielu opcji tego, w jaki sposób możemy z tymi grami obcować.
Jeżeli chodzi o mnie, to wydarzeniem roku, którego jeszcze nie odczuwamy i podejrzewam, że poczujemy to dopiero w przyszłym roku, jest rozwój Steama. Mało ludzi zauważa, że Steam po cichu wprowadza swoje, swoje usługi na Linuxa. Ostatnio dostaliśmy też Steam Big Picture, no i coraz częściej pojawiają się plotki o tak zwanym Steam Boxie, czy jakkolwiek by się to nie nazywało.
Bardzo fajnie działa Steam Greenlight, który w zasadzie osobie, właściwie jednej fizycznej osobie, która jest twórcą gry, pozwala na przebicie się do jakiegoś takiego mainstreamu, jakiegoś takiego jednego z głównych kanałów sprzedaży, dystrybucji na świecie, co jest bardzo fajne i, i dzięki czemu otrzymaliśmy już kilka różnych fajnych produkcji, jak na przykład polski McPixel, który jest na Steamie, a, a stworzyła go, jeśli się nie mylę, jedna osoba.
Mam wrażenie, że właśnie bardzo powoli i nieco niezauważony Steam przygotowuje się do takiego mocnego uderzenia. Jestem ciekaw na przykład przyszłorocznego E trzy, czy nawet wcześniejszych targów, to znaczy C E S dwa tysiące trzynaście, chociaż tam możemy się spodziewać, że nie będzie zbyt wielu atrakcji. Natomiast to, to może być moment przełomowy, to znaczy jeżeli, jeżeli teraz zauważymy, co, co robi Valve, to w przyszłym roku rynek może być bardzo ciekawy.
To jest rok zmian, bo dużo ludzi odeszło ze studiów deweloperskich, odeszło, zostało zwolnionych, generalnie zmieniło szranki. To są takie nawet ikoniczne postacie, tak? No bo jeżeli odchodzi Cliff, Clifford Bleszinski, czyli Cliffy B z Epica, no to ciężko sobie wyobrazić bardziej kojarzoną z serią Gears of War, of War postać, tak? Jeżeli chodzą Ray Muzyka od, odchodzi, szefostwo BioWare'u z BioWare'a, to też ciężko sobie wyobrazić to studio bez tych dwóch postaci, a jakoś teraz to, to, to idzie, tak? Więc e, to jest takie generalnie wydarzenie na zachodzie, które tak na, najbardziej zmieniono w Polsce, to z kolei to jest Adrian Chmielarz zwolniony z People Can Fly, też założyciel tegoż studia. Także dla mnie taki rok personalnych roszad, kiedy bardzo dużo bardzo znanych osób, Peter Molyneux odchodzący z Microsoftu, to jest taki rok, kiedy duże nazwiska, takie ikony studiów czy twarze zmieniają barwy klubowe albo zmieniają generalnie zawody czy, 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 czy studia.
Myślę, że takim jednym wydarzeniem z najważniejszym z symbolicznego punktu, punktu widzenia było dla, było dla mnie ta afera wokół, wokół zakończenia Mass Effect. Że jakby abstrahując od, od, od jakichś takich ekonomicznych i marketingowych rzeczy związanych z tą sprawą, to, to, to jest to jak, jakiś e, e, podstawowy konflikt e, różnych sposobów patrzenia na gry w ogóle, na, na gry wideo jako, jak, jako takie, bo, bo z jednej strony jest to jakiś, jaki, jakiś taki pryzmat odbioru poprzez, no, poprzez grę jako, jako zamkniętą artystyczną całość, jako, jako dzieło, pod którym podpisują się konkretni ludzie, konkretni scenarzyści, yy, konkretni game directorzy, a z drugiej strony mamy, mamy grę jako produkt, który, który, który musi spełniać oczekiwania fanów i który musi w jakiś sposób modyfikować się, dostosowywać do, do tego, czego chcą fani. Ja, ja osobiście jestem bardzo niezadowolony z tego, że, że, że BioWare odpowiedziało na, na zarzuty fanów i że gdzieś e, wycofali się w pół kroku i nie stanęli murem za, za, za swoimi scenarzystami. Natomiast myślę, że, że, że wbrew pozorom jest to dość, dość ważny sygnał, że być może to jest dobry moment, żeby w ogóle podjąć dyskusję o tym, o tym, czego tak naprawdę oczekujemy od, od deweloperów w kwestii opowiadania historii. Bo, bo myślę, że, że, że ta perspektywa, wedle której no to jest zakończenie Mass Effect jest zakończeniem autorskim, z którym, z którym nie powinniśmy polemizować, to jest jednak taka, taka rzecz, która powinna, która w teorii zbliża grę do filmów. Z drugiej strony mamy, mamy reakcję BioWare, mamy wydanie D L C, Z dodatkowym zakończeniem, która, która, która jest jakby zakorzeniona, mówiąc w cudzysłowie, w tej starej szkole.
Największym wydarzeniem roku było przejęcie przez Sony Gaikaja. Coś, o czym wielu z nas zapomniało, coś, o czym się w ogóle nie mówi. Był news, była jakaś bajońska suma podana w mediach i jest cisza, jak makiem zasiał. Nie wiemy nic na ten temat, a ja tak czuję w kościach, że może już za rok, może, może za dwa lata, może za rok to jest za szybko, Sony naprawdę pójdzie w streaming gier, czyli pójdzie w kierunku, właściwie wyznaczy kierunek rozwoju elektronicznej rozrywki. Jest to bardzo górnolotnie powiedziane, ale według mnie ta transakcja naprawdę odbije się piętnem na tym, w którym kierunku pójdą gry. Nawet wydaje mi się, że Steam, który ostatnio wszedł do przodu i rozwija się w wielu, wielu, wielu kierunkach jednocześnie, może zostać z przysłowiową <laughs> ręką w nocniku przez Sony, które nagle wystrzeli, że na przykład możemy, nie wiem, zgaduję, streamować gry z P S dwa na Vicie albo na P S trzy. Obstawiam, że zacznie się to od klasyków, a nie od tych tytułów, y, które wychodzą aktualnie, ale to było dla mnie naprawdę coś.